Czy wiesz, że w Twoim ciele istnieje supernerw, który działa jak naturalny wyłącznik stresu? To nerw błędny łączący Twój mózg z sercem, płucami i jelitami. Kiedy go aktywujesz, Twoje ciało przechodzi w tryb relaksu, tętno zwalnia, a poziom hormonu stresu, kortyzolu, spada. Najnowsze badania pokazują, że stymulacja nerwu błędnego poprawia zmienność rytmu serca, czyli H R V, kluczowy wskaźnik zdrowia i odporności na stres. Co więcej, jego aktywacja może realnie pomóc w walce z lękiem, obniżonym nastrojem, a nawet bezsennością. Najlepsze jest to, że nie potrzebujesz do tego skomplikowanych urządzeń. Proste techniki, takie jak głębokie oddychanie przeponowe, zimne prysznice, śpiewanie czy medytacja, mogą zdziałać cuda. To nie magia, to czysta nauka o Twoim ciele. Nerw błędny to Twój wewnętrzny system spokoju. Dasz mu szansę? Jeśli ten temat Cię interesuje, zostaw subskrypcję i kciuk w górę. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia!